W мене заячу дріва рубає, в мене вивірка тріски збирає, в мене ворона дріва носила, w мене сорока іспи варила. Chłopcy będą tańcować i dziewczęta miłować, Wagterede bomwali góry Mazurom miłować.
Przegląd Twórczości Ludowej imienia Anieli Gmoch wpisał się już na dobre w kalendarz wydarzeń organizowanych przez nasz GOK. Już po raz piąty spotykamy się w wyjątkowym miejscu, bo przy klimatycznej cerkiewce, która jest naszym dziedzictwem i symbolem przeplatającej się wielokulturowości niegdyś, która miała miejsce w takiej małej miejscowości, jaką jest Bełżec. Inspiracją do stworzenia tego przeglądu była Aniela Gmoch, nasza miejscowa śpiewaczka, która zasłynęła bardzo w kulturze ludowej. Między innymi zdobyła Złotą Basztę w Kazimierzu, została również nagrodzona nagrodą imienia Oskara Kolberga za zasługi w kulturze ludowej. Zespół śpiewaczy Dolinianki, do którego należała pani Aniela, był jej nieodzownym wsparciem w artystycznej drodze. I panie w dalszym ciągu dbają i śpiewają, aby ta tradycja śpiewu w naszej miejscowości była podtrzymywana, za co teraz bardzo serdecznie paniom dziękuję.
Тепер неділя чомена тобі козаченько сорочка Не біла, човна тобі козаченько, сорочка не біл.
A gdy umrę, oczy zamknę, nie będzie mnie już, a do nieba wyjdzie po mnie dobry anioł stróż. A gdy stanę już w kolejce, kiedy przyjdzie czas, jeszcze sobie zatańcuję tam ostatni raz. Nogi, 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 takie jak ja mam. Takie nogi, takie nogi, każdy by mieć chciał. Takie nogi, takie nogi, takie nogi dwie. Dziś do tańca, dziś do tańca porywają mnie. Hej! Nogi, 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 takie jak ja mam. Takie nogi, takie nogi, każdy by mieć chciał. Takie nogi, takie nogi, takie nogi dwie. Dziś do tańca, dziś do tańca porywają mnie. Hej!
Wodę myję wół, żeby wodę wypić, a wół musi wodę wypić, woda musi ogień zalać, ogień musi kija palić, a kij musi piesa walić, a pies musi kozę kąsać, koza musi gruszków trząsać, gruszki pospadały. A ja zadrę se fartuszek i do sadu zbierać gruszek, a ja zadrę se fartuszek i do sadu zbierać gruszek, które pospadały.
Pierwsza godzina północy biła, pierwsza godzina północy biła. Jak nie ma miła, jak nie ma miła, jak nie ma miła odprowadziła. Jak nie ma miła, jak nie ma miła, jak nie ma miła odprowadziła. Na zielonym polu studzieneczka stoi, studzieneczka Stoi, Jaśloniki poi, Jaśloniki poi, Kasia wodę brała i przy tej studzience mu się spodobała. Jaśloniki poi, Kasia wodę brała i przy tej studzience mu się spodobała.
Moje serce nie jest głazem, pozrywajmy jabłka razem, pozrywajmy jabłka razem, Kasieńko ma.
Ty przepióreczko mała, ty przepióreczko mała, gdzie się będziesz chowała? Żytkośmy ci wyżeli, żytkośmy ci wyżeli, co posiane w jesieni.
Kiedy Aniela usłyszała pieśni słowiczka, piękny rumieniec przyoblekła białe swe lista. Przybiegła na spotkanie, ciesząc się z daleka, bo słowiczek jej wyśpiewał, że Jaś tu czeka. Przybiegła na spotkanie, ciesząc się z daleka, bo słowiczek jej wyśpiewał, że Jaś tu czeka.
16 latek dziewczyna ma i tak się chłopcom całować da. Co będzie córuś za latek 3, będę mamusiu taka jak ty. Co będzie córuś za latek 3, będę mamusiu taka jak ty. Żeby tak mogło być, żeby wciąż młodym być, żeby Żeby nie płynął czas i nie postarzał nas, żeby tak mogło być, żeby wciąż młodym być, żeby nie płynął czas i nie postarzał nas.
Piąta edycja to taki mały jubileusz i cieszę się, że wpisuje się to w nasz kalendarz wydarzeń kulturalnych. Dzisiaj również usłyszeliśmy pieśni od Polesia do Podkarpacia, tak można powiedzieć, przez nasze tereny, ale przede wszystkim przypomniano nam pieśni pani Anieli Gmoch. Ten nasz przegląd na pewno będzie w dużej mierze przyczyniał się do tego, żeby te pieśni nie były zapomniane.